Dostępność ekogroszków jest coraz mniejsza. Przegląd zaczniemy od produktów, których nie ma w sprzedaży. W firmie Polski Węgiel ekogroszki są niedostępne. Zamiast przycisku zamawiam jest oczekuję na dostawę. Na stronie Agroplon cała oferta została wyłączona. Kolejna firma z informacją o wstrzymanej sprzedaży. Ponownie oferta jest wyłączona. Ekogroszków nie ma na stanie. W firmie Sobianek jest informacja. W związku ze zwiększoną ilością zamówień uprzejmie informujemy, że chwilowo wstrzymujemy przyjmowanie zamówień. Przepraszamy za niedogodności. Brak oferty. Ekogroszków Prestige również nie ma w magazynie. Super Opał na swojej stronie wyłączył ceny i możliwość zakupu. Firma Gwóźdź zamiast przycisku kup zamieściła powiadom o dostępności. Medex informuje, że nie ma ekogroszku w magazynie. Ponownie brak oferty. Podobnie jest w firmie Rastar. Ekogroszek Ekoret również jest niedostępny. Mocny opał jest bez oferty. Nie ma również ekogroszków Ogień. W firmie Sztygar możemy zostać poinformowani o dostępności. W sklepie Castoramy ekogroszków brak. Przejdźmy teraz do ekogroszków, które są dostępne. KGM ma dostępne ekogroszki Królewski oraz 29 w cenie ponad 2200 zł za tonę. W Bartex jest tylko ekogroszek Gold. Cena to już prawie 2400 zł. Najlepszy ekogroszek w ofercie ma tylko Premium Plus.
Są za to dostępne ekogroszki Sambudrol, ale tylko produkty własne. Ceny od 2000 zł. Adamex ma dostępne dwa ekogroszki. Podane ceny są za 900 kg. Stabek, Czarna Perła i Husky od KTK są również dostępne. Ceny są jednak dwa razy wyższe niż rok temu. Ekogroszki w firmie Węglobud są dostępne. W cenę nie jest wliczona dostawa. Można również zamówić dwa z trzech ekogroszków firmy Anmak. Pan Groszek w ofercie ma tylko ekogroszek Red. Również jeden produkt jest dostępny w firmie Zagórski. W firmie Energo dostępne są ekogroszki Extra Premium Plus oraz Popularny. Za 2000 zł można zamówić ekogroszek Ekobran, a za 2100 zł Ekobran Gold. Ekogroszek J26 nie jest dostępny. Jest za to mocniejszy J30. Podczas nagrywania filmu był jeszcze dostępny ekogroszek Patriot. Sztuk 1. Jest też dostępny w sprzedaży ekogroszek Smyk. W PGG oraz w Tauronie ceny są najniższe. Jak już pewnie każdy wie, można je zamówić, ale należy wykazać się dużą cierpliwością i refleksem. Na koniec zachęcam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia.